Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Powiedz, Floro, jak wspominasz tutaj, jak kiedyś grałeś w GKS-ie Tychy?
Ach, na pewno wspomnienia są piękne. Gdzieś tam tutaj się wychowywałem, tutaj zaczynałem swoją gdzieś tam piłkarską karierę i na pewno wspaniałe wspomnienia. Jest to moje rodzinne miasto, mój klub, <laughs> znajomi, rodzina, także piękne wspomnienia.
Okej. A powiedz, jak ci teraz idzie?
No generalnie teraz co, no, jestem po czwartym sezonie w Hiszpanii, w trzeciej lidze hiszpańskiej też zrobiłem dwa sezony grałem i dwa awanse z czwartej do trzeciej ligi. Na pewno dużo się nauczyłem na hiszpańskich boiskach, na pewno gdzieś tam mam inny wgląd na piłkę, dużo, dużo gdzieś tam takiej przestrzeni taktycznej na boisku, także myślę, że na pewno dużo mi to dało.
A jak idzie z muzyką?
Na pewno się nie zatrzymuję, cały czas piszę teksty, cały czas robię podkłady i planuję w tym roku wydać swoją płytę i prawdopodobnie pojawi się na Spotify do końca roku.
Powiedz, czemu kibicujesz GKS-owi Tychy?
Jest to rodzinne miasto, rodzinny klub, kibicujemy od małego, wszyscy zawsze na całego.
No wiadomo, historia, wyniki, może nie w tym sezonie, ale ogólnie miasto temu.
I hokej, piłka, czy coś jeszcze?
Głównie hokej, ale piłka zasadniczo też, tak sobie chodzę, lubię, ale głównie hokej.
A ile lat już pan kibicuje i z rodziną?
No ja generalnie 17 lat. W sumie pierwszy raz był hokej, później piłka, a dzieci no dzisiaj pierwszy raz jesteśmy dopiero, także kończymy ten sezon, no zobaczymy, co będzie w przyszłym, nie?
Od małego. Jak mnie tata zabrał na pierwszy mecz, tak już zostałem na meczach.
Podobało się dzieciom?
Dzieciom tak.
Nie gram. Nie grasz? Nie. Ja taki kurwa, jak nie grają w takich meczach, co? Szykowany. <laughs> Ale ten, jeszcze nie wiadomo z kim, nie? Nie no, wiadomo, dobra.
Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.